No, walona telepatia. Nie cierpię jej. Kurde. Gdzie? A, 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 a. Na tym skończyły się nagrania mojego ojca. Teraz opowiem wam historię. Moją, moją całą historię. Mój dziadek był naukowcem, ale gdy pracował nad swoim ostatnim eksperymentem, wszystko się zmieniło. Cały świat się zmienił. Po tym jego nieudanym eksperymencie cały świat stał się kwadratowy. Wszystko było z pikseli. Nie wiedział, czym to było spowodowane, ale znalazł kobietę, która urodziła mu trzech synów. Henia, Nocza i Czara. Moim ojcem był Czar. Nocz był największym z, z braci. Henio był bardzo mądry. Nazwali go Herobrine'em. I w końcu po śmierci jego żony Henio zdenerwował się i zaczął tworzyć eksperymenty. Tak jak swój ojciec. Gdy napił się swojej trutki, oczy zrobiły mu się białe. Nie było widać nic w tych oczach, tylko piekło. Nie było wiadomo niczego. Zdenerwował się, postanowił się zemścić na swoich brat, braciach. Od tej pory wszystko się zmieniło.